Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach z papieroplastyki. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić rysunek y, farbami takich pięknych, kwitnących drzew. Na pewno zauważyliście, że już kwitną kasztany, kwitną różne y, krzewy, drzewa, więc pomyślałam, że y, fajnie by było właśnie zrobić taki rysunek, no i uwiecznić to, co widzimy za oknem, na kartce papieru. Do tego celu będziemy potrzebować farby, mogą być plakatowe, mogą być jakieś inne, których lubicie używać. Biała kartka, pędzelek, podstawka na farby, jeśli taką macie, szklanka czy jakiś pojemniczek z wodą. No i pamiętajcie o gazecie albo jakiejś ceratce, żeby nie ubrudzić stołu. No i tak, moi drodzy, to będzie nietypowa metoda robienia naszego rysunku, ponieważ będziemy wykorzystywać zarówno pędzelek, jak i nasze dłonie. I teraz pokażę Wam, co robimy najpierw. Najpierw musimy narysować kilka, kilka drzew, które za chwilę nam zakwitną, czyli używając brązowej farby rysuję drzewa. O, proszę bardzo, rysuję takie rozgałęzienia. Wypełniam w środku. Dużo, dużo różnych gałązek. Mogą być takie grubsze, mogą być trochę cieńsze, mniej lub bardziej widoczne. Nie muszą być wszystkie równego koloru, ani wyglądać jednakowo, bo za chwilę będziemy na nich dalej rysować. Tutaj drugie drzewko. Gałęzie mogą na siebie nachodzić, tak jak drzewa w parku, które rosną obok siebie albo w jakimś sadzie, prawda? Też są blisko siebie i, i te gałązki na siebie nachodzą. I na mojej kartce zmieści się trzecie drzewko jeszcze, więc i trzecie rysuję. O, zobaczcie. Większe gałęzie odchodzą od pnia, a później z tych dużych gałęzi mogą wychodzić też mniejsze. O, coś takiego, zobaczcie. Jak zapewne zauważyliście, ja swoich drzewek nie narysowałam tutaj do końca kartki, tylko zostawiłam trochę miejsca. Zrobiłam to dlatego, żeby narysować trawę. No i teraz, moi drodzy, zobaczcie, co robię. Trochę moczę paluszek w wodzie i będę teraz rysować trawę, ale będę ją rysować właśnie już nie pędzelkiem, tylko swoim palcem. O, zobaczcie, mój palec zostawia taką fakturę. Trzeba trzymać kartkę, żeby nam nie uciekała.
Róbcie to powoli, dokładnie, żeby właśnie ta kartka nie, nie podchodziła do góry. O, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Teraz różnymi odcieniami zielonego, ponieważ drzewka są różne, możemy rysować. O, tutaj koronę drzew. Proszę bardzo, paluszkiem. Tutaj mam już przygotowane inne odcienie zielonego, więc też mogę je wykorzystać. O, zobaczcie, tak wygląda moje kwitnące pierwsze drzewo. I teraz z innego koloru mogę zrobić kwiatki, które na tym drzewie właśnie są, czyli wykorzystam kolor żółty. O. I też gdzieniegdzie takie kropeczki palcem poustawiam. Proszę bardzo, pierwsze drzewko gotowe. Robię teraz następne. Wykorzystam kolejny kolor zielonego. Jak zauważyliście, ja nie, nie czyszczę swojego palca, zmieniając kolory zielonego, no bo tak jak drzewa, liście mają różne odcienie, tak te odcienie, które mi się na palcu zmieszają, też będą dobrze na naszym drzewku wyglądać. To będzie troszkę ciemniejsze. O. Tak i trochę takiego. Gdzie niegdzie. To drzewko będzie mi kwitło na jasnozielony kolor, tak jasnozielone będą. I trzecie drzewo zrobię z połączenia takiego zielonego koloru, czyli takiego jak była trawa, i tego ciem-, ciemniejszego, najciemniejszego. I teraz na, na jaki kolor może kwitnąć? Może na różowy. Tutaj mam różową farbę. O, i ten paluszek jest jeszcze czysty, to żeby kolory kwiatków się nie pomieszały, to można wykorzystywać różne paluszki. Mamy ich pięć na ręku, więc w sam raz, żeby zrobić super rysunek. O, zobaczcie, jakie piękne kolory. I jeszcze trochę tutaj.
O, bardzo proszę, tak wygląda mój rysunek. Będę musiała go teraz odłożyć do wyschnięcia. Ale tak wyglądają moje kwitnące drzewa. Pochwalcie się w komentarzach, jakie Wam się udało zrobić rysunki. A na razie dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.